Cześć, zapraszam na kolejny odcinek z Alp Julijskich. Dzisiaj wybieramy się na Triglav, najwyższy szczyt Słowenii. Jest około piąta trzydzieści, znajdujemy się pod schroniskiem Aljazew Dom. Tutaj są toalety, tam wyżej po drugiej stronie jest źródło wody. To jest w Alpach Julijskich bardzo cenna informacja, bo tej wody naprawdę nie ma tu dużo. Wchodzimy na szlak. Tu jakieś dwieście metrów od schroniska mijamy Winter Room, gdzie można się przespać zimą. Ściana Triglava przed nami. To będzie dość długa wycieczka. Jest do pokonania ponad tysiąc dziewięćset metrów różnicy poziomów, a i na trasie jest troszkę zejść, więc pewnie tych przewyższeń wyjdzie trochę ponad dwa tysiące. Generalnie sporo osób robi Triglav na dwa dni. My się porywamy na wersję jednodniową i to w dodatku najtrudniejszym z możliwych szlaków. Tu są różne warianty. Jest przez tą miskową pot, jest przez próg i jest na przełęcz Luknja. My się kierujemy aktualnie na przełęcz. Tamtędy prowadzi nasz szlak. Tu mijamy taką oto rzeźbę. Hak z karabinkiem. Powoli robi się jasno. Spodziewam się, że na trasie będą coraz fajniejsze widoki. Choć powiem wam, że stąd ta ściana Triglava to i tak się prezentuje mega imponująco. Tu mamy kawałek w lesie i chyba jakieś pierwsze podejście się zaczyna. Tu w końcu widać wodę, więc w razie czego można uzupełniać. Choć to nam się przyda raczej bardziej w drodze powrotnej. Teraz jeszcze mamy sporo zapasów. Ja osobiście wziąłem trzy i pół litra. Tu mamy jakiś drogowskaz. W lewo na ferratę Triglav przez próg. W prawo na Luknię. Problem taki, że tu też jest dwie godziny. Tam na dole również było dwie godziny. Trochę te znaki niespójne, jak widać. Choć to świadczy o tym, że pewnie się tam jeszcze trochę idzie. Z tej perspektywy mi się wydaje, że ta przełęcz może być tam. Za nami obecnie tyle. Piękny poranek w dolinie, cisza, spokój. Dziś jest poniedziałek i powiem wam, że ten dzień na wejście na Triglav został wybrany nieprzypadkowo. Jesteśmy w Alpach Julijskich już trzeci dzień, ale nie chcieliśmy wchodzić na najwyższy szczyt Słowenii w weekend, żeby nie było tłumów, kolejek i innego rodzaju nieprzyjemności. Tu już się trochę bardziej stromo pniemy po kamieniach. Dla odmiany trochę piargów. A przełęcz chyba faktycznie tam. Stąd już się to wydaje dość realistyczna odległość na jeszcze półtorej godziny podejścia. W sumie mamy dopiero niecałe tysiąc trzysta metrów, więc to piętro roślinności jeszcze się będzie trochę ciągnąć. Teraz to już na pewno wiem, że przełęcz jest tam. Widać drogowskaz. Widzę co najmniej pięć podchodzących osób.
Tu jeszcze chyba ostatni fragment z roślinnością. Potem będzie piarżysko. No i faktycznie znowu mamy piarżysko. Ono się już chyba będzie ciągnąć aż do przełęczy. Tam przed nami widać kogoś, kto właśnie wychodzi na przełęcz. Więc już chyba niedaleko. Myślę, że dwadzieścia, maks trzydzieści minut i będziemy. No i pora się pożegnać z cieniem. Trafiliśmy do słońca, co niestety nie jest dzisiaj dobre, bo mają być straszne upały. Patrzcie, tu się już ferata zaczyna. Pierwsza dzisiejszego dnia. Wygląda na trudności A, ale w takim terenie, że no nie mam zamiaru tego póki co używać. Tu się chyba urwało. I tu też się urwało. W średnim stanie ten odcinek. Ferata się skończyła, teraz tu odbijam w prawo. No i dosłownie ostatnie kilkanaście metrów na przełęcz. No i mamy przełęcz. Mamy Triglav, cztery godziny. Teraz się droga nazywa Ces Plemenice, czyli przez Plemenicę. To jest jakiś tam wierzchołek po drodze. Dalsza trasa tutaj. Jest kask, jest lonża i uprząż, więc ruszamy w stronę Plemenicy. Luknja była na wysokości tysiąc siedemset coś tam, więc do szczytu jeszcze ponad tysiąc sto. No i tam już widzimy feratę. Ten odcinek jeszcze łatwy, więc sobie tak troszkę pozwalam na niewpinanie się, ale wyżej to się już raczej zmieni. Po skałkach do góry. Jest czerwony symbol, czyli dobrze idę. Tu jest czerwony z zakrętem. Tu mamy tabliczkę pamiątkową i początek feraty. Tu już o wyższych trudnościach trzeba się wpiąć. I to dwoma. Jeden niech pójdzie tu, drugi wyżej. No i tu się w sumie mogę tak pół asekurować. Czyli po jednym, żeby to jako tak szło. I ten odcinek faktycznie takie, moim zdaniem, C. O ile na Mangarcie i Prisojniku wspinałem się obok tych linek, bez asekuracji w ogóle, to tutaj już raczej takiej opcji nie widzę. Zbyt ryzykowny teren. Tak to w tej chwili wygląda za mną. Słyszałem gdzieś, że to jest najtrudniejszy odcinek, więc jak to przewspinamy, to już wyżej powinno być trochę łatwiej. Aczkolwiek tu jeszcze też sporo pionu. A jednak się wypiąłem, bo tu taki jakby łatwiejszy odcinek. Przyjemna wspinaczka za zero plus.
Tam w ekspozycji potrzebowałem mocniej asekuracji. I co tutaj za zakrętem czeka? Dalsza ferata, ale już łatwiejsza. Tu się chyba odcinek z feratą na chwilę kończy. Tu dalej wydeptana ścieżka. Aha, no i tam kogoś widzę. To jest ten gość, z którym rozmawiałem na przełęczy. Więc pewnie właśnie tam się kierujemy. Sprawdziłem właśnie na mapce. Mamy wysokość tysiąc osiemset pięćdziesiąt, więc za nami dziewięćset pięćdziesiąt do szczytu tysiąc. Połowa drogi, aczkolwiek ta łatwiejsza połowa. O, kolejny odcinek. To zrobione, jakoś szczególnie ciężko nie było. Dalej ścieżka. Chyba te odcinki feratowo-ścieżkowe się będą tak przeplatać. Teren za zero plus. Trochę kruchy. Przeszliśmy to, to znaczy ja mam to już za sobą, Karolina kończy. Dalej taki teren, ale powiem wam, że w tym kominku to na takiej na przykład Orlej Perci, no to na pewno byłyby łańcuchy. Tutaj to było do zrobienia na żywca.
Ja się wepnę.
I bardzo, bardzo dobrze, że się wepniesz.
Chociaż jednym tym.
Należy się wpinać w takich miejscach.
O. Może przekręciłam.
Fajne to było. No a dalej w miarę łatwa ścieżka. Przynajmniej przez najbliższe kilkanaście metrów. Pewnie za rogiem już taka łatwa nie będzie. O właśnie, tu koniec i teraz tam. No i tu będzie dobre. Trzeba będzie wejść tą grań. Po lewej gruba ekspozycja.
No, prawej już wejść.
Nie da. Ale są schodki. Łatwe to jest tak naprawdę. Co mamy tutaj za kolejnym zakrętem? A, w lewo. No i w sumie tyle tego wyjścia. Teraz już trawers. Teraz takie atrakcje. Kamera na dół.
Okay. No i dalej znowu jakiś łatwy fragment. To znaczy łatwy, ale eksponowany dość mocno. Trzeba uważać na pewno. No i zaraz będzie znowu troszkę skalnej wspinaczki. Póki co wysokość dwa tysiące pięćdziesiąt, więc jakoś to idzie. Do szczytu zostało osiemset metrów w pionie. To wygląda na łatwy odcinek, choć pewnie za minutę się już zmieni. A jednak ten łatwy odcinek trochę się ciągnie. Możemy tutaj nadrobić odległości, bo szczerze mówiąc, to od przełęczy do tej pory, licząc w metrach poziomych, to zbyt daleko nie przeszliśmy. No, w końcu jest okazja trochę rąk poużywać, choć pewnie nie na długo. No właśnie, znowu łatwy teren przed nami. Ta część zdecydowanie prostsza niż ten fragment z ferratą na początku nad przełęczą. I gdzie dalej? Bo pewnie się nam nowy fragment lada chwilę odsłoni. A, gdzieś tam pewnie. Po tym zboczu musimy dojść do grani. Tu jeszcze kawałek, potem będzie w prawo. No i chyba już będzie podejście na tą plemenicę. No nieźle to wygląda tutaj. Pedeptuj. Nie mam pojęcia, co to znaczy. No i teraz chyba się ją trawersuje od lewej. No w sumie teraz to już nie wygląda tak groźnie. Mamy jakieś sto pięćdziesiąt metrów podejścia na Plemenicę. To jest kolejny etap tej wędrówki. Od tamtego miejsca grań będzie taka bardziej pozioma. Tu znowu trawers od lewej. Aha, a potem tędy się będzie wychodzić. Weszliśmy ten odcinek. No i teraz szlak skręca w prawo. Wepnie się pewnie. No i cóż, trzeba będzie skorzystać z tej trawy. No. No jest jeszcze sporo zabawy w tym terenie.
Fajna wspinaczka. Tu jest taka troszkę jakby jedynkowa. Chwila przerwy od feraty, ale tu już widzę kolejną. Jesteśmy na grani. Tu już wygląda na to, że będzie w miarę płasko. No chyba że będzie tak góra-dół co chwilę, ale to zobaczymy. Plemenica jest gdzieś tam z przodu. Jeszcze nie jesteśmy na jej wierzchołku. I chyba trawers po prawej znowu. Tak, są znaki. Aha, i na tamtą ścieżkę. Teraz sobie zobaczcie tą ścianę. Ale tu jest wspinanie. Coś naprawdę potężnego. Fajna ta droga, mimo tego, że jest sierpień, że jest piękna pogoda, to spotkaliśmy tu tylko parę osób, więc idzie się naprawdę przyjemnie, nie ma tłoków. Mhm. Ciekawe, ciekawe, podoba mi się. Okej. Zrobione. Idziemy pod słońce, więc trochę ciężko się tutaj dostrzega te oznaczenia. Na szczęście teren dość czytelny. O, coś i tak jest. A jaki tu jest super teren. Prześliczne są te skałki takie popękane. Tu przez jakiś czas chyba będzie bardzo łatwo. Tak wygląda ten teren, że możemy trochę dystansu nadgonić, żeby się tylko nie pogubić na tym szerokim zboczu, bo opcji przejścia jest naprawdę sporo. A w ogóle to wydaje mi się, że to przed nami to jest już Triglav. Tak sto procent pewności nie mam, no ale miałoby to sens. Idziemy w tamtym kierunku, więc tam powinna być ta góra. Wysokość obecnie mamy jakieś dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, więc do szczytu pięćset metrów.
Wow! Dobre. Fajny mostek. Mamy dalej symbole, ale powiem wam, że ten teren trudniejszy w nawigacji. Generalnie to musimy na tym odcinku gdzieś tam podchodzić. Tylko że ten teren to jest trochę labirynt. Czuję się tu, jakbym szedł przez lodowiec, tylko że on nie jest zrobiony ze śniegu, lecz z wapienia. Szczelina, tyle że skalna. Mówiłem, że jak na lodowcu. Jesteśmy już po tym skręcie w prawo. No i podchodzimy teraz gdzieś tam. Choć dokładnego wariantu teraz nie podam. Trzeba się kierować tu za szlakiem, czasem też za kopczykami. Trochę inny teren. Totalne piarżyste pustkowie teraz. Bez oczywiście kropli wody, jak to przystało na Alpy Julijskie. Teraz musimy się dostać tam. Szczerze mówiąc, tak pustynnego krajobrazu to ja się tu nie spodziewałem. No i jesteśmy pod ścianą.
No ciekawie to wygląda. Trudne jest?
Nie, tylko śliskie. O, to już ciekawiej.
Dobra, tu jest expo, to się wepnij.
To już ekspozycja jest większa. O, ale tu już widać ślady jakiejś górskiej inżynierii. Ktoś tu sztuczne stopnie wykopał. Teraz musimy podejść tu i będzie wspinaczka do góry. Tu zaraz będzie jakaś przełączka. Tu się drogi łączą. Tam mamy schronisko. Tam będzie mały Triglav. No a szczyt Triglava pewnie w tamtym kierunku. No to za przełączką skręcamy w lewo i podchodzimy. O, jeszcze feratka. No i teraz już łatwiejszym terenem w stronę grani. Tu jeszcze jest parę feratowych odcinków, ale w większości to są takie banalne za maksymalnie A. No i nie wiem, czy to już nie jest grań szczytowa. Jeśli tak, to zostaje nam dziesięć minut i mamy Triglav. Tu jeszcze trochę ułatwień na koniec. Mam nadzieję, że na koniec. Bo już naprawdę długo idziemy.
Jest szczyt. To już koniec, faktycznie. Widzę, że sporo ludzi na szczycie, ale szczerze mówiąc obawiałem się nawet, że będzie więcej. Na pewno uda się dojść na wierzchołek bez stania w kolejce. No powiem wam, że dało popalić. Z tymi zejściami po drodze to pewnie będzie łącznie z dwa tysiące pod górę. Tu mamy słynny schron. U, ciasno. Schron na szczycie mamy tutaj. Tu jest jeszcze skrzynka, ale z tego co sprawdzałem, to nie da się otworzyć. Tu jest tylko jakiś notes obok. Ej, tu są jeszcze takie ptaki. A jeśli chodzi o widoki, to mogę wam wskazać, że tu jest mały Triglav, a reszta to nie za bardzo niestety. Więc znowu skończy się po prostu na pokazanie panoramy ze szczytu. Ta jest całkiem ładna, choć dla mnie troszkę anonimowa. A z drugiej strony tak. Dziś nie wieje, wręcz przeciwnie, jest naprawdę gorąco na tym szczycie. Może być tu ciężko wytrzymać bez cienia. Czas wejścia niecałe siedem godzin. Trudności, no faktycznie miejscami było dość wymagająco. Ferrata za C, sporo miejsc stromych, eksponowanych, często bez zabezpieczeń. My teraz robimy sobie tutaj dłuższą przerwę. Zostało nam zejście. Schodzić będziemy przez mały Triglav, to schronisko i potem ferratę przez próg. No ale tego już nagrywał nie będę, nie mam niestety baterii, karta pamięci też już się kończy, więc musimy się pożegnać w tym miejscu. Dzięki za obejrzenie odcinka. Cześć!